Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Wyobraźcie sobie, szanowni Państwo, wczoraj byłem w kopalni Sośnica. Zostałem zaproszony przez związki zawodowe Sierpień 80. Odbyliśmy spotkanie bardzo owocne. Wiecie Państwo, że PJJ walczy tak naprawdę o polski węgiel, o przywrócenie tak naprawdę, odbudowanie polskiego górnictwa. Nie chcemy niczego innego, czego nie robi cały świat dzisiaj i państwa Unii Europejskiej, jak się dowiedzieliśmy, Niemcy dostały dofinansowanie w kwocie prawie 2 miliardów chyba euro, jeżeli dobrze pamiętam, na właśnie wspieranie górnictwa i wydobycia węgla brunatnego. To się dzieje. Wyobraźcie sobie, moi drodzy, że kopalnia Sośnica, która zatrudnia dzisiaj 1800 osób. Do tego trzeba doliczyć oczywiście rodziny, które utrzymują się, gdzie mąż pracuje na kopalni. Do tego są oczywiście kontrahenci, osoby, które współpracują, firmy, które współpracują. I co się okazuje? Okazuje się, że umowa społeczna i audyty, które zostały przeprowadzone, wskazują na to, że w 2029 roku ta kopalnia będzie zlikwidowana i zamknięta, zakończy swoje wydobycie, swoją żywotność. No więc zaczynam zadawać pytania. Rozumiem, że kopalnia jest nierentowna, że są straty, no bo wiemy, że jest co najmniej 80 milionów ton węgla, czyli wydobycie może trwać jeszcze co najmniej kilkadziesiąt lat. To jakie są te straty? Otrzymuję informację, że ta kopalnia nie ma strat. Zaledwie w pierwszym półroczu miała zysk w wysokości 180 milionów złotych. Czyli możemy założyć, że w przeciągu roku będzie to ponad 300 milionów złotych zysku. I to jest, moi drodzy, jeszcze nic. Wyobraźcie sobie, że ta kopalnia jest połączona z kopalnią Makoszowy. Dosłownie jest połączona. Jest korytarz, gdzie na środku jest tylko postawiona krata. Wystarczy tylko przejść na drugą stronę i zacząć wydobycie. Po drugiej stronie, przy kopalni Sośnica, w kopalni Makoszowy jest 100 milionów ton, w sumie 170 milionów ton węgla bardzo dobrej jakości. Należy, moi drodzy, zaznaczyć, że kopalnia Sośnica to jest bardzo bezpieczna kopalnia. W rankingach, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, jest w czołówce. Więc to jest też niesamowite. Pamiętacie, jaka afera była z kopalnią Makoszowy, deklaracje, obietnice rządzących, a w 2017 roku została wprowadzona w proces likwidacji. Więc dzisiaj macie odpowiedź, dlaczego likwidowana jest kopalnia Sośnica, żeby czasem nie zacząć wydobywać i połączyć te dwie kopalnie ze sobą, albo żeby wykorzystać właśnie ten chodnik i wydobywać również z Makoszowy. W sumie 180 milionów ton węgla, wydobycie na kilkadziesiąt lat. I teraz słyszymy takie informacje, że polityka klimatyczna Unii Europejskiej zabrania nam tak naprawdę eksploatacji, rozwijania górnictwa. No to czym my się różnimy od Niemiec, jeżeli Niemcy mogą tak naprawdę zwiększać swoje wydobycie co roku, inne państwa również, to dlaczego my nie możemy? Dlaczego jesteśmy okłamywani? Zrzuca się to na opłatę ETS, na CO2. No to wyobraźcie sobie, że na tej kopalni Sośnica jest instalacja do magazynowania metanu, jest turbina, jest instalacja, która przetwarza metan w energię elektryczną i w ciepło. I to są niesamowite ilości, bo to jest 26 tysięcy, jeżeli dobrze pamiętam, rocznie megawattogodzin, które jest wytworzone właśnie chyba z 7 milionów sześciennych metanu, który został zmagazynowany w instalacji i przetworzony przez turbiny właśnie w tej kopalni Sośnica. Dlaczego, moi drodzy, we wszystkich kopalniach nie wdrożono i nie zainstalowano właśnie tego typu instalacji magazynowania i przetwarzania metanu na energię elektryczną? Okazuje się, że ta kopalnia już praktycznie staje się prawie że samowystarczalna, no bo energię elektryczną sama sobie produkuje z metanu, który pozyskuje z dołu. Samograj tak naprawdę. I zobaczcie, moi drodzy, to się dzieje cały czas, od 89 roku. Ja mam nadzieję, że media podejmą ten temat, bo tutaj coś jest nie tak. Jeżeli chodzi o węgiel, który jest naszym skarbem narodowym, mamy go najwięcej w całej Europie, a my likwidujemy, nie dość, że likwidujemy całe górnictwo, to likwidujemy przedsiębiorstwo, kopalnię, która przynosi zyski. Nieduża kopalnia, bo zaledwie 1800 pracowników, to jest 1800 etatów. Gdzie ci ludzie znajdą pracę za 4 lata? Już powoli zaczną proces wygaszania tej kopalni. Nie możemy na to pozwolić. Na pewno się zastanawiacie, jak to jest. Przecież od 89 roku zaczął się ten proces. No to co, wszystkie partie, tak naprawdę wszystkie rządy od 89 roku niszczą przemysł, niszczą energetykę, huty, cały przemysł. Stajemy się kolonią. Ja to powtarzam i będę to powtarzał cały czas. Jak to się dzieje? Ja wam pokażę, moi drodzy, na koniec, jak to się dzieje, a kto za tym stoi, to może w innych kolejnych materiałach, ale pokażę wam taką ciekawostkę. Zobaczcie.
Mamy partie, które są w Sejmie, które mają swoją reprezentację. Zobaczcie, wy widzicie to, widzicie te partie PiS, PO, SLD, te partie, które tutaj się kłócą, robią teatr, jak one to walczą ze sobą. Ale kiedy ściągniemy tą kurtynę, to proszę zobaczyć, co widzimy. Widzimy jedną rękę, która karmi wszystkie te partie. Ale myślę, to nie dzisiaj, nie czas i miejsce, żeby o tym mówić. O tym opowiem Wam w kolejnych materiałach. Bardzo Was proszę, udostępniajcie ten materiał, aby uświadamiać i budzić ludzi, że takie rzeczy dzieją się tylko w Polsce. Żaden inny rząd na świecie nie pozwoliłby na to, żeby bardzo dobrze prosperująca firma, zakład, która przynosi zyski, została wprowadzana w proces likwidacji albo byłby plan zamknięcia takiej kopalni już za kilka lat. Bardzo Wam dziękuję i do usłyszenia.